W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia.
dwunastego kwietnia inowrocławianie uczcili siedemdziesiątą dziewiątą rocznicę zbrodni katyńskiej oraz dziewiątą katastrofy smoleńskiej. Uroczystości rozpoczęła msza święta odprawiona w kościele pod wezwaniem świętej Barbary i świętego Maurycego. Po celebrze nastąpiła dalsza część rocznicowych obchodów na dziedzińcu przykościelnym, gdzie znajduje się dąb pamięci katyńskiej oraz głaz upamiętniający Katyńczyków. Uczestniczyli w niej przedstawiciele lokalnych samorządów, instytucji i związków kombatanckich oraz służb mundurowych. Modlitwa za wszystkie ofiary wojny, apel pamięci, salwa honorowa kompanii reprezentacyjnej, złożenie wiązanek kwiatów oraz kończące obchody Mazurek Dąbrowskiego wykonany przez orkiestrę kopalni Soli Solino. To wszystko sprawiło, że uroczystość przebiegała w bardzo podniosłym nastroju. W tajemniczym ogrodzie tajniki urządzania mieszkania w sposób bezpieczny i atrakcyjny przekazywała rodzicom małych czytelników Marta Chmielecka, inowrocławianka, która żadnej pracy się nie boi i poza rozlicznymi obowiązkami domowo-zawodowymi prowadzi również bloga wnętrzarskiego Bosy Dom.
Pomysł powstał jakieś cztery lata temu, kiedy to zaczęliśmy urządzać swoje mieszkanie, które było po prostu gołe, nic tam w środku nie było i w pewnym momencie stwierdziliśmy, że fajnie było je urządzić w jakiś może inny sposób, dobrać dodatki w jakiś sposób wyjątkowy. Interesowałam się też wtedy fotografią i, i właśnie z tej miłości do fotografii e, przeszliśmy do urządzenia mieszkania, robiłam zdjęcia i w pewnym momencie stwierdziłam, że warto by było te zdjęcia gdzieś pokazać. Z tej, z tej właśnie miłości do fotografii powstał blog, gdzie publikowałam zmiany w naszym mieszkaniu. Później, gdy urodził się syn, były to też zmiany związane z dzieckiem, więc pokoik dla dziecka i, i wiadomo, że tutaj już inna, inne kwestie wchodzą w grę. No i tak, tak wyszło z tym blogiem. Do dzisiaj, do dzisiaj funkcjonuje, mimo że mam mniej czasu, to staram się tam regularnie zamieszczać jakieś informacje, jakieś zmiany u nas, wnętrzarskie, historie.
Gość Biblioteki Miejskiej pomógł rodzicom zaaranżować kącik czytelniczy dla dziecka, tak by stał się miejscem przyciągającym najmłodszych. Blogerka podkreślała, że tworząc domowe aranżacje opiera się na metodzie włoskiej lekarki Marii Montessori, której głównym celem jest pomoc dziecku w osiągnięciu pełnego potencjału we wszystkich sferach życia.
Najczęściej kontaktuję się z ludźmi poprzez media społecznościowe i tutaj takim głównym, głównym medium jest właśnie Instagram.
Ponieważ Instagram jest to takie miejsce, gdzie publikuje się zdjęcia i, i przez to właśnie dociera się do ludzi. A że jako interesuję się to, tą fotografią, to te zdjęcia tam się pojawiają. Tam najczęściej nawiązuję kontakty z ludźmi z całej Polski, spotykamy się później, czyli te kontakty tak jakby takie internetowe przeradzają się w te kontakty osobiste, prywatne i jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ poznałam dzięki Instagramowi, dzięki blogowi naprawdę dużo ludzi. I to nie tylko blogerek, ale też e, ludzi, którzy po prostu chcą przyjść, porozmawiać, e, podzielić się swoimi jakimiś kreatywnymi pomysłami.
Czyli jaki powinien być, czy też jaki jest przyjazny dom?
Przyjazny dom powinien być przede wszystkim przytulny. Dla mnie jest to dom pełen dodatków, nie taki dom minimalistyczny i suchy. Ja lubię bardzo jakieś przytulne dodatki typu poduchy, jakieś ilustracje na ścianach, z racji tego, że też maluję. Więc dla mnie dom to jest dużo takich personalizowanych rzeczy, które określa, które określają mieszkańców tego domu.
Do czwartego maja w Galerii Miejskiej na piętrze Inowrocławskiego Teatru można oglądać pracę Marii Serwińskiej-Gutfeld, wielokrotnie nagradzanej artystki i znakomitego pedagoga metodyka. Na ekspozycję składają się inspirowane naturą dynamiczne kompozycje z wysuwającym się na pierwszy plan mocnym uderzeniem koloru, nie będące próbą odtworzenia z zegarmistrzowską precyzją otaczającej rzeczywistości. Wernisaż był okazją do rozmów z autorką wystawy, wymiany poglądów z innymi uczestnikami zdarzenia. Pochodząca z Muszyny, a mieszkająca w Toruniu artystka ukryła w obrazach swoje przemyślenia i emocje, które towarzyszyły jej w momencie zetknięcia się z miejscami, które postanowiła uwiecznić na płótnie czy też kartonie.
No po prostu sama wystawa jest też dla mnie trochę zaskoczeniem, bo tak nagle z marszu tutaj koleżanka zadzwoniła, zrób wystawę. Po prostu nic specjalnie nie przygotowałam, tylko steczki, to co yy, miałam i mówię najłatwiej na papierze, bo po prostu łatwiej przewieźć format taki, że się yy, wsunie do teczki. Prac mam dużo. Yy, To jest moja, nie wiem, tam trzydziesta któraś wystawa indywidualna, oprócz wystaw takich zbiorowych i po prostu cieszę się, że mogę też tutaj, wcale nie znałam tej galerii, okazuje się, że bardzo sympatyczni ludzie, sympatyczna atmosfera, szybko nam poszło ustawienie, także, że mimo, że, że mówię, po diabła mi to, ale jakoś się zmobilizowałam i to zrobiłam. Prace są z ostatnich lat.
Większość prac powstaje na plenerach, chociaż sporo też pracuję w domu, ale tak nie na co dzień, tylko powiedzmy z doskoku, jak się już dorwę do tego malowania, no to jedna praca za drugą jakoś odchodzi. Najbardziej no, inspirowane są naturą, jak widać, chociaż ta natura nie jest jakoś tak przedstawiana bardzo dokładnie i studyjnie, tylko po prostu jakieś takie wrażenie, impresje na temat po prostu. Najczęściej, co mnie tak kręci, że tak powiem, no jakieś y, kapliczki, tutaj akurat jest, jest ich mało, bo tak nie przyniosłam. Tutaj jakieś y, morskie statki, no, pejzaże różnego rodzaju i takie ogólne po prostu wrażenie, które zostaje mi po jakimś oglądaniu. Wiele w życiu zwiedziłam, zobaczyłam i po prostu wszystko to zostawia jakiś ślad po prostu, że za jakiś czas nawet wracają niektóre wspomnienia i no nie jestem jakąś purystką, robię, mieszam techniki, tu pastel, tu z tym, a w ogóle to z wykształcenia, to znaczy dyplom mam z grafiki, mało się w tej chwili grafiką zajmuję, chociaż mam całe te teczki grafik, bo jednak to prasa, to tam jakaś tam farba graficzna, to się człowiek usmaruje i trwa to trochę dłużej, a idę na czasami na ilość, <laughs> może na byle jakość, może, ale, ale po prostu łatwiej i szybciej. I można tak powiedzieć, maluję, bo lubię.
Artystka postawiła na wrażeniowość, która w zetknięciu z odwagą w traktowaniu koloru i brakiem artystycznego puryzmu zaowocowała dziełami o mocnym przekazie.
Nie wiem, no lubię i lubię jakieś takie tak zwane mocne uderzenia. Większość życia spędziłam pracując z nauczycielami, kształcąc nauczycielami, nauczycieli i dokształcając i w ogóle jeszcze do teraz pracuję na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w, w Toruniu, bo po prostu brakuje mi po przejściu na emeryturę tego kontaktu z ludźmi, a to mi daje tą jakąś taką satysfakcję. No i też nie tylko zachęcam do pracy, ale i sama się staram też coś zrobić, od czasu do czasu pokazać, chociaż coraz trudniej mi się właśnie zdobyć na to, żeby pooprawiać tutaj, a tu paspartu, a tu to, a tu tamto, ale, ale po prostu pracować pracuję.
Za nami ogólnopolski konkurs muzyczny Centrum Edukacji Artystycznej Specjalność Gitara, jaki odbył się w Państwowej Szkole Muzycznej. W sali koncertowej imienia Ireny Dubickiej rywalizowało najbardziej utalentowanych w kraju czternastu młodych muzyków. Jednym z nich był Jan Markowski, który, jak się później okazało, zajął trzecie miejsce. Z nami Janek Markowski. Skąd do nas przyjechałeś?
Ze Skarżyska Kamiennej.
Jesteś już po występie, tak?
Tak.
Jak? Zadowolony?
Tak, nawet bardzo.
Podobno nasza sala jest wyjątkowa, jeśli chodzi o akustykę, to prawda?
Tak, sala bardzo pomaga, że tak powiem, jeżeli chodzi o taki instrument jak gitara. Jest to instrument niezbyt głośny i taka sala jest wręcz idealna. Mniej więcej z każdego miejsca na sali słychać jedno, jednakowo głośno. Dobrze.
Mhm. To są długie prezentacje, czterdziestominutowe, co między innymi jakieś dwa, trzy przykłady przygotowałeś?
Yy, moich utworów, rozumiem, tak?
Mhm.
Yy, no z takich najbardziej chyba znanych utworów, z tych, które grałem, to będzie Tango and Sky, Rolanda Dyensa i Etiuda Siódma Heitora Villa-Lobosa. To były takie dwa najbardziej, największe hity w moim programie.
Mhm. No dzisiaj w Inowrocławiu grają najlepsi gitarzyści z całego kraju. Rozumiem, że masz na swoim koncie już jakieś sukcesy. Kilka przykładów.
No tak, nawet z tego roku to drugie miejsce na międzynarodowym konkursie gitarowym w Katowicach, czy pierwsze na ogólnopolskim konkursie gitarowym w Kielcach, Gitara Viva. Z ubiegłego roku to będzie trzecie miejsce na międzynarodowym konkursie gitarowym w Krynicy Zdroju.
Mhm. I dlaczego akurat gitara? Kiedy to się w ogóle wszystko zaczęło?
No, szkołę muzyczną zacząłem równocześnie ze szkołą podstawową w wieku siedmiu lat. To była taka rodzinna, wydaje mi się, wspólna decyzja. No wiadomo, że w grę wchodziły też inne instrumenty, takie jak fortepian czy skrzypce, ale jednak ta mobilność gitary, to, że mogłem ją w każde miejsce wziąć, że nie potrzebuję akompaniatora, tak jak na przykład skrzypkowie, to ten komfort, to chyba wydaje mi się, że było to. A potem, że tak powiem, się zaczęło, odkryłem talent i, mhm. i brnąłem dalej, że tak powiem.
Każdy z występujących musiał przedstawić czterdziestominutowy program. Przewodniczącym jury był Ryszard Bałałuszko. Panie przewodniczący, na czym polega w ogóle sędziowanie, jeśli chodzi o tego typu konkursy?
Ja przede wszystkim nie nazywałbym tego sędziowaniem. Jest to na pewno bardzo trudna sztuka oceniać muzykę, bo muzyka jest niewymierzalna, to nie sport. Nie, nie ma takiego, który gra szybciej, dalej, więcej. I liczy się oczywiście jakieś ogólnoartystyczne wrażenie, jakie, jakie po, po sobie zostawia młody człowiek. Tutaj taką trudnością dla, dla wszystkich występujących jest zagranie dosyć no, pół recitalu w sumie programu od trzydziestu do czterdziestu minut, w których muszą zaprezentować utwory z trzech epok muzycznych i wykazać się w związku z tym pełną dojrzałością. To zostawia ślad w nas, jurorach, podobny jak w każdym słuchaczu na koncercie i, i podchodzimy do, tak do tego właśnie, że oceniamy to, co zostawi w nas ten najgłębszy, najciekawszy yy, ślad.
Mhm. To jeszcze pod ocenę poddajmy naszą salę. Podobno jest wyjątkowa pod tym względem i doskonale się nadaje do tego typu konkursów.
Tak, jest tutaj znakomita akustyka, Gitara, jak wiemy, nie jest instrumentem najgłośniejszym, a tutaj prezentuje się rzeczywiście bardzo dobrze, słychać wszystkie szczegóły, a zarazem też słychać mnogość barw, możliwości dynamicznych gitary. Także sala jest wręcz rewelacyjna.
Noteć Inowrocław nie wykorzystała atutu własnego parkietu i o awansie do trzeciej rundy play-off zadecyduje mecz w Kłodzku. Koszykarze Noteci po wygraniu meczu numer jeden w Kłodzku byli faworytami spotkania numer dwa w hali widowiskowo-sportowej. Niestety Z K M A wygrała w Inowrocławiu osiemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dziewięciu. Goście zagrali znakomity mecz, trafiali na świetnej skuteczności, zwłaszcza za trzy punkty. Koszykarze Z K M grali o tempo szybciej od gospodarzy, lepiej dzielili się piłką i zbierali. Noteć swoje szanse pogrzebała chyba w drugiej kwarcie, przegranej cztery do dwudziestu czterech.
Wojtek, mecz numer dwa niestety przegrany. Co się stało w tej drugiej kwarcie?
W drugiej kwarcie przestaliśmy grać. Tak odpowiem na to pytanie. Przestaliśmy grać i w ataku, i w obronie. Niestety to było zgubne. Pozwoliliśmy, aby zespół z Kłodzka uwierzył w swoje możliwości, aby zaczął grać taką koszykówkę, jaką preferuje, szybką, dynamiczną, dużo rzutów z dystansu. Trudno wygrać z zespołem, który e, trafia zza łuku e, ze skutecznością pięćdziesiąt trzy procent. A tak dzisiaj było. E, my mieliśmy kilkanaście procent, nie wiem, dwanaście, trzynaście procent i to jest ta różnica, pięć, sześć celnych rzutów za trzy więcej, to jest właśnie ta różnica, którą widzimy na tablicy. E, szybko trzeba wy-, wyciągnąć wnioski, nie ma dużo czasu na analizy, w środę kolejny mecz, o tym zapomnijmy i w środę jedziemy do Kłodzka po to, żeby wygrać.
No właśnie, bo teraz te oba zespoły są bardzo zmęczone, szczególnie po tej końcówce, kiedy goniliście także i wy, oni się musieli bronić, to chyba też fizyczność będzie brała teraz tutaj, będzie miała ogromne znaczenie.
Na pewno tak, no jest bardzo mało czasu na odpoczynek, ale mimo wszystko, że wydaje mi się, że mamy tę przewagę, akurat mamy szerszy skład. Co prawda dzisiaj nie grał Wojciechowski i on będzie w zespole Z K M i on będzie, on będzie wypoczęty w środę, ale musimy zrobić wszystko, żeby, żeby w środę mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść.
Po porażce Noteci w Inowrocławiu stan rywalizacji to jeden jeden. Teraz o awans do trzeciej rundy trzeba będzie walczyć na Dolnym Śląsku. Kto wygra mecz numer trzy, awansuje do trzeciej rundy play-off. Mecz w Kłodzku już w środę, siedemnastego kwietnia.
Budowlanka dla Kacpra to nazwa festynu charytatywnego, jaki zorganizował właśnie Z S P numer pięć w Inowrocławiu. Program imprezy był bardzo bogaty. Przygotowano kilkadziesiąt atrakcji od różnego rodzaju występów po pokazy.
No tak, musieliśmy wyjść nawet na korytarz szkoły, bo tam w sali gimnastycznej bardzo dużo się dzieje. E, Dzisiaj specjalna impreza dla Kacpra, prawda?
Impreza dla Kacpra, ucznia klasy trzeciej, który w tym roku zachorował na bardzo poważną chorobę. Jest to nowotwór kości chrząstki stawowej. Jest to nowotwór bardzo rzadki. pięćdziesiąt parę przypadków w Polsce. Leczenie, którego wymaga, jest dostępne za granicą. To, które jest w Polsce, jest bardzo drogie. Miesiąc temu, dokładnie miesiąc temu, trzynastego marca, zawiązał się komitet społeczny. Trzy nauczycielki z naszej szkoły, mam zaszczyt być jedną z nich, postanowiłyśmy pomóc. Udało nam się zaangażować całe miasto. Udało nam się zaangażować przedszkola, Uniwersytet Trzeciego Wieku. Udało nam się zaangażować władze, przedsiębiorców, osoby prywatne, które gdzieś nas znalazły i nam pomogły. Udało nam się zaangażować także miejscowości spoza Inowrocławia. Pakość, bo Kacper mieszka pod Pakością, Dąbrowa Biskupia, Złotniki Kujawskie, Gniewkowo. Te wszystkie miejscowości też nas wspierają. Część przyjechała tutaj dzisiaj do nas, część zbierała fundusze u siebie na miejscu, część nas wsparła mm, ciastami, stroikami, tym wszystkim, co można kupić, bo można tutaj naprawdę mnóstwo rzeczy zobaczyć i znaleźć.
Dużo potrzeba pieniędzy.
Tego tak naprawdę nie wiemy. Rodzice e, chyba sami do końca jeszcze nie wiedzą, jak, ile pieniędzy było potrzebne. Myślę, że to jest, będzie około stu do dwustu tysięcy. Odbywa się jednocześnie zbiórka internetowa na pomagam kropka p l. Dużo osób przy, przelewa pieniądze bezpośrednio na konto Kacpra. Nam podczas jednej akcji takiej szkolnej, naszej wewnętrznej, udało się zebrać prawie trzy tysiące trzysta. To dzięki naszym dzieciakom. Są naprawdę wspaniałe i im też dużo zawdzięczamy. Rodzice tutaj rodzi- naszych uczniów też się bardzo mocno w to zaangażowali.
Ja jestem pełen podziwu, bo naprawdę tutaj bardzo dużo rzeczy, mnóstwo atrakcji, to chyba pod, e, kosztowało mnóstwo pracy.
Kosztowało mnóstwo pracy, kosztowało mnóstwo czasu, ale o tym się nie myśli. My się śmiejemy tutaj z koleżankami, że jutro tak naprawdę zaczniemy się zastanawiać, co się wydarzyło przez ten ostatni miesiąc, bo wydarzyło się mnóstwo rzeczy, poznałyśmy mnóstwo wspaniałych ludzi. Wychodzi na to, że rację miałyśmy, mówiąc zawsze, Inowrocław jest cudownym miastem, są tu przecudowni ludzie. Od osób znanych, nieznanych i wszystkich pań Renat, panów Grzesiów gdzieś w sekretariatach, którzy nas zawsze przede wszystkim wspierali. Także dla nas samych to też jest takie wielkie zaskoczenie, jak wspaniali mogą być ludzie, kiedy są potrzebni.
Długo wyglądają takie przygotowania? Trwają takie przygotowania do takiej imprezy?
To znaczy nam wydawałoby się, że taką imprezę przygotowuje się przez rok. Nam się udało to zrobić dokładnie w ciągu miesiąca. Ale to też właśnie dzięki wsparciu osób, które nas kierowały, które nam pomagały, które nas ostrzegały, na co musimy uważać, na co musimy, jakie dokumenty musimy przedstawić wszystkim możliwym osobom.
I tak naprawdę chciałyśmy zrobić to przed świętami, ponieważ Kacper nie ma czasu na czekanie. Miało być przed świętami też, żeby wykorzystać aspekt świąteczny w tych naszych kiermaszach i występach i tak dalej. Mam wrażenie, że gdyby trzeba było, zrobiłyśmy to w dwa tygodnie, ale na szczęście miałyśmy miesiąc.
W organizację festynu włączyli się również rodzice uczniów budowlanki.
Z nami pani Danuta, przewodnicząca Rady Rodziców. No właśnie, Rada Rodziców mocno włączyła się w organizację tej imprezy charytatywnej.
Tak, my w imieniu wszystkich rodziców chciałam podziękować wszystkim rodzicom, którzy włączyli się w tę akcję. Bardzo dużo, bo walczymy o jedno z naszych dzieci, które jest chore na poważnie i chcieliśmy po prostu, zrobimy wszystko, żeby go uratować.
Widać, że tutaj bardzo pomagacie.
Tak, staramy się na tyle, ile możemy. Mimo z tego strajku, który tu jest, nasi nauczyciele włączyli się w tę akcję i serdecznie podziękowania dla nich.
Mnóstwo występów artystycznych, akcji, ale także pyszności. Skąd to wszystko?
A to są wszystko wypieki naszych rodziców. Również dołączyło się koło gospodyń wiejskich w Kościelcu, gdzie upiekło ciasta, a w większości to są ciasta wypieki z naszych, naszych rodziców.
No widać, widać, że znika to wszystko jak ciepłe bułeczki.
A pyszności tak zawsze znikają ze stołu.
Chyba smakuje.
W sumie dla Kacpra udało się zebrać czterdzieści trzy tysiące złotych.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.